Industrial w składzie Krzysztof Bąk i Andrzej Tyrka. Chcemy Państwa przywitać na naszym kolejnym szkoleniu w formie webinaru. Tematem szkolenia wysoce elastyczny system na wózki trakcyjne i podwozia użytkowe PROTECT 365 TX oraz NOVORUST 2850 DTM. Wykorzystując chwilę, aby inni mogli dołączyć, zapraszam wszystkich do czynnego udziału w czacie, w którym będziemy można zadawać pytania dotyczące technologii, jak i samych produktów linii NOVOL Industrial.
No i teraz niestety, witam wszystkich ja też serdecznie, ale muszę Wam przekazać złą wiadomość. Pierwsza zła wiadomość to jest to, że to dzisiaj ja będę malował, a nie Krzysztof. <laughs> Więc efekt malowania może być nieoczekiwany, tak? Natomiast druga zła wiadomość, no bardzo nam przykro, ale rozwaliła się nam dosłownie 5 minut temu pompa. Nie pokażemy tego systemu na wysokim ciśnieniu, po prostu nie mamy możliwości zastąpienia w tak krótkim czasie, musielibyśmy odwołać cały webinar. Natomiast mam nadzieję, że uwierzycie jak gdyby w możliwości tych produktów, zresztą większość tych produktów znacie. I jeżeli ktoś będzie zainteresowany do tego stopnia, że będziecie chcieli sprawdzić ten produkt, to ja obiecuję osobiście, że przyjadę i go również osobiście pokażę na wysokim ciśnieniu. Także tyle gwoli wyjaśnienia. Taki mały zepsuł się nam kawałeczek niestety tej naszej dużej pompy. No, złośliwość przedmiotów martwych, za co bardzo serdecznie przepraszamy i zaczynamy, mam nadzieję, dalej.
Więc myślę, że wszyscy uczestnicy już do nas dołączyli, więc możemy zaczynać. Może na początek w kilku słowach, o czym będziemy mówić i co będziemy prezentować w naszym dzisiejszym webinarze. W pierwszej kolejności krótka informacja, prezentacja teoretyczna będzie połączona z częścią praktyczną. Tematem dzisiejszego webinarium jest system dwuwarstwowy, w skład którego wchodzą podkład epoksydowy PROTECT 365 TX oraz gruntoemalia epoksydowa NOVORUST 2850 DTM. Przygotowanie części praktycznej zajmie się Andrzej, a my tutaj Zaprezentujemy zalety zastosowania systemu PROTECT 365 oraz NOVORUSTA 2850. Więc przy zachowaniu najwyższego poziomu właściwości izolacyjnych podkładu czy wysokiego wykończenia gruntu emalii wystarczy nałożyć tylko po jednej warstwie, aby móc zapewnić zarówno pełną ochronę naszego elementu, jak i uzyskać elastyczną powłokę nawierzchniową.
Tak, a teraz ja chwileczkę wejdę w zdanie. Krzysztof będzie przekazywał dalej informacje techniczne, a ja już pozwolę sobie zacząć przygotowywać produkt do aplikacji.
Więc Andrzej, tak jak wspomniał, przygotowuje się do części praktycznej, a ja może omówię, więc tyle na wstępie. W pierwszej kolejności zaczniemy może od podkładu epoksydowego 365 TIX. Opakowanie handlowe podkładu jest tak przemyślane, abyśmy mogli dodać do niego utwardzacz oraz rozcieńczalnik bez wykorzystania drugiego opakowania. Jest to o tyle istotne, ponieważ koszty utylizacji odpadów wzrosły pięciokrotnie w tym czasie, a myślimy, że będą rosły jeszcze, jeszcze bardziej. Więc może teraz przejdźmy do informacji, jak zaaplikować ten produkt. Więc PROTECT 365 TIX utwardza się z hardem 5960 i mamy go w dwóch wersjach, standardowej i w szybkiej, w zależności od potrzeb klienta. Jest ona rozcieńczana tinem 60. Proporcje mieszania tego podkładu są to 4 do 1 i lepkość, jaką tutaj mamy zadaną, to jest między 15 a 20 sekund na DIN 6. Produkt jest bardzo stabilny. Możemy aplikować w jednej warstwie 300 mikronów na mokro, także pozwala to na spore ograniczenie czasu i kosztów tutaj na lakierni. Przejdźmy może do charakterystyki samego produktu.
i systemu dwuwarstwowego, jakim dzisiaj prezentujemy PROTECT 365 TIX. Więc charakterystyka samego podkładu epoksydowego, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, to wysoka stabilność, 300 mikronów mokro w jednym przejściu. Aplikacja hydrodynamiczna, pneumatyczna i elektrostatyczna. Produkt oczywiście ekologiczny, bez chromianów. Zawartość części stałych 59%. I produkt jest przeznaczony na każde podłoże aluminium, stal, ocynk czy też laminat. Do takich niewątpliwych zalet tego produktu należy też doliczyć możliwość obróbki jego szlifowania po 45 minutach w 60 stopniach. Jest to wartość dla utwardzacza szybkiego, fast. Może teraz informacje o produkcie PROTECT 365 TIX, właściwości i jego zastosowania. Zastosowanie jest dosyć szerokie, ponieważ możemy go stosować jako środki transportu, maszyny i urządzenia oraz konstrukcje stalowe. Może tutaj poproszę Andrzeja o komentarz w tej kwestii.
Więc jak wiecie, PROTECT 365 jest naszym topowym produktem i zastosowanie ma naprawdę bardzo szerokie. Myślę, że większość z Was go już próbowała, natomiast jeśli nie, to zachęcam. To jest produkt, który został specjalnie przygotowany tak, żeby można było aplikować nim i grube, i cienkie warstwy. Można aplikować, tak jak już Krzysiek podkreślił, każdym systemem. Więc jest bardzo wszechstronny i przede wszystkim bardzo dobre zabezpieczenie antykorozyjne. My tutaj pokażemy wersję szarą. Jest również wersja beżowa, która pozwala na tak zwane utworzenie kontrastu ze stalą, bo bardzo często zdarza się wśród klientów, że przy wymalowaniach konstrukcji stalowych no nie ma super ekstra idealnego oświetlenia i potem są tak zwane niedomalowania, szczególnie w tych miejscach trudno dostępnych. Natomiast kolor beżowy pozwala na to, żebyśmy mogli widzieć lepiej, gdzie ten podkład został położony. A powiem Państwu tak, że jedna wylana pełna warstwa przy odpowiedniej aplikacji potrafi dać 100% zabezpieczenie antykorozyjne. Także tyle, jeśli chodzi o produkt. W dodatku ja jestem gotowy do wymalowania, więc myślę, że przejdziemy do tej części praktycznej. Mam nadzieję, że się nie zbłaźnię. Proszę włączyć kabinę.
Proszę zwrócić, jak Andrzej równo aplikuje produkt. Produkt również bardzo ładnie, miękko się aplikuje.
Można wyłączyć kabinę. O, poleciały mi okulary.
To ja wyłączę.
Jak widać, działamy na żywo. Ok. W tej chwili nas pewnie wyraźnie będzie słychać jak na tego. Ja chcę powiedzieć o parametrach natrysku, dlatego że porównawczo tutaj mamy pistolet RP, ale do podkładu dysza dwójka, przynajmniej taka. Natomiast normalna charakterystyka przy pompie jest to ciśnienie około 140 atmosfer, dysza 13 i aplikacja hydrodynamiczna. Może być oczywiście z osłoną powietrza, osłona powietrza w granicach 2 I efekt końcowy jest bardzo podobny. Jak widzieliście, ta aplikacja moja charakteryzowała się przede wszystkim tym, że chodzi o te równe nakładki. Tak naprawdę niewielka różnica jest między aplikacją hydrodynamiczną, jeśli chodzi o oglądanie z daleka, natomiast na pewno sami zdajecie sobie sprawę z tego, że malowanie pompą hydrodynamiczną wymaga pewnej wprawy, więc niektórzy mogą podejrzewać, że mnie po prostu tej wprawy już brakło, ale takie prawo też macie. Mam nadzieję, że uwierzycie, że niestety, ale sprzęt tym razem nas zawiódł. Mam nadzieję, że po raz ostatni będziemy przygotowani następnym razem już na zasadzie dwóch pomp. Tyle co do charakterystyki samego natrysku i produktu. Krzysztof pokazał, jak wygląda element pomalowany podkładem. Natomiast my mamy przygotowany panel już odparowany. Jest to zrozumiałe, dlatego że w tej chwili musielibyśmy czekać od 30 do 40 minut. Jeszcze na dodatek kabina musiałaby pracować cały czas, żeby zaaplikować gruntoemalię. Natomiast no, musimy sobie pozwolić na ten skrót z racji tego, że tyle czasu nie mamy. Widzę, że tam komentarze bardzo pocieszające. Andrzej, dasz radę, bardzo dziękuję za wsparcie. Mam nadzieję, że wszystko gra. Proszę powiedzieć, czy może są pytania jakieś związane z tym podkładem jeszcze? Wygląda na to, że nie. W takim razie Krzysztof przejdzie do następnej części, a ja sobie szybciutko umyję sprzęt i zaczniemy następne działanie.
No więc tak, kolejnym krokiem, tak jak Andrzej wspomniał, mamy już przygotowaną blachę, więc możemy bezpośrednio przejść do kolejnego etapu. Ale zanim ten etap nastąpi, może krótka charakterystyka naszej gruntemalii Novorusta 2850. I tutaj może tak opowiem, jak wygląda opakowanie. W przypadku gruntoemalii wszystko jest też tak przemyślane, bo można dodać pasty pigmentowe w tym samym miejscu. Należy dopowiedzieć, że stosunek żywicy jest 85% do 15% pigmentów. Nadmienię, że pasty pigmentowe na mieszalniku są uniwersalne, można je zastosować do każdej pasty żywicznej w systemie NOVOL Industrial. Do tego samego opakowania też zmieścimy utwardzacz i rozcieńczalnik w odpowiedniej proporcji mieszania. Teraz poprosimy tutaj Andrzeja za chwilę o wymalowanie, a my jeszcze omówimy tutaj informacje techniczne odnośnie aplikacji, więc NOVORUST 2850 jest utwardzany z hartem 5960.
i z rozcieńczalnikiem DIN 60. Proporcje mieszania to 3 do 1 w rozcieńczeniu do 15% lepkości zadane 25 sekund do 40 na DIN 6. Aplikacja na jedną, dwie warstwy w zależności od potrzeb i grubość pojedynczej suchej warstwy w zależności od systemu aplikacji od 100 do 200 mikronów. Może przejdźmy do charakterystyki tutaj. Gruntu emalii i charakterystyka gruntu emalii. Więc tak jak powiedziałem wcześniej, produkt aplikowany jest na jedną, dwie warstwy. Elastyczna powłoka, produkt ekologiczny, produkt bez chromianów, zawartość części stałych 63%, dostępność kolorystyczna flota RAL NC Strack i ten system wytrzymuje 1000 godzin w komorze solnej przy grubości 200 mikronów całego systemu. Możliwość aplikacji hydrodynamicznej, pneumatycznej, jak i również elektrostatycznej. Andrzej przejdzie teraz do części aplikacyjnej, a my jeszcze omówimy właściwości i zastosowanie. I tutaj zastosowanie, oczywiście środki transportu, maszyny i urządzenia, konstrukcje stalowe. Natomiast trzeba nadmienić, że w każdym z tych przypadków system nie może być bezpośrednio wystawiony na promieniowanie UV. I tutaj poproszę może Andrzeja o komentarz.
Dzięki, Krzysiu. Krzysztof wspomniał o tej elastyczności, więc ja może troszeczkę wrócę do tego tematu, dlatego że jesteśmy Wam winni troszeczkę wyjaśnienia. Jak wiecie, wszystkie systemy epoksydowe charakteryzują się bardzo wysoką szczelnością, dzięki czemu mamy tą dużą odporność korozyjną, dlatego że są również bardzo dobrze odporne na wilgoć. Ale niestety ich wadą w pewnym sensie jest właśnie wysoka sztywność, więc na dużych konstrukcjach, które mocno pracują, wymaga się, aby podkład ten był troszkę bardziej elastyczny. W związku z tym, że no, przy takich sytuacjach można lekko stracić antykorozję, została wymyślona gruntoemalia uelastyczniona, której aplikuje się dużo grubiej, właśnie po to, żeby uelastycznić cały system.
Co to znaczy? Badania laboratoryjne pokazują, że wyniki tłoczności blachy, która jest pomalowana gruntoemalią, są porównywalne do wyników gruntoemalii poliuretanowej. Więc zwróćcie uwagę na to, zbliżamy się do systemów, które właśnie są przeznaczone jako systemy elastyczne na konstrukcje stalowe. Więc jest to wynik naprawdę bardzo dobry. Czasami warto o tym pamiętać, że jeśli klienci mają szczególne wymagania, to taki produkt funkcjonuje. Na chwilę obecną możemy taki produkt zamówić w konkretnym kolorze, dlatego że nie robimy go jeszcze na zamówienie bardzo szerokie. Poza tym zdajecie sobie Państwo sprawę, że na dzień dzisiejszy no, cały świat jest postawiony trochę na głowie i akurat produkty epoksydowe są chyba najbardziej wrażliwymi produktami, jeśli chodzi o w tej chwili o czy zamówienia, czy dostawy. Tu chodzi o problem surowcowy. Dlatego no, nie oczekuję, że będzie mnóstwo zamówień w tej sytuacji, więc mam nadzieję, że problemów nie będzie. Ale trzeba pamiętać o tym, że gdybyście Państwo chcieli coś zamówić, to na chwilę obecną możemy zrobić tylko konkretny kolor, mimo że dostępność kolorystyczna, tak jak Krzysztof już powiedział, jest bardzo szeroka. Mam nadzieję, że wrócimy do tej normalności i w tym momencie będziemy wtedy mogli realizować każdy dowolny kolor. Chcemy jeszcze tutaj pochwalić się certyfikatem, jaki uzyskaliśmy właśnie na ten produkt, czy na ten system, bo to jest produkt Epoksyd Plus Gruntoemalia. Koleje DB udzieliły nam certyfikatu właśnie na ten system, czyli na wymalowania czy wózków, czy konstrukcji w środku, bo i też takie są malowane. Głównie chodzi o podłogę i całą konstrukcję pociągu. Więc mamy takie możliwości, że firmy, które posługują się tego typu certyfikatem, mogą zaopatrzyć się u nas również w ten produkt i jest on dopuszczony przez koleje niemieckie na całym świecie. Ja jestem już gotowy z aplikacją, więc ewentualnie mogę w tej chwili zaaplikować ten produkt, więc poproszę znowu o włączenie kabiny i spróbuję szczęścia jeszcze raz.
Jesteśmy po aplikacji systemu. Jeszcze króciutko, zanim dojdziemy do pytań, bo widzę, że już są pytania, to jeszcze tylko wspomnę o tym, że system aplikowany jest w bardzo podobnych parametrach i na pompie, i na pistolecie, jak podkład epoksydowy. Tutaj lepkości może są trochę wyższe, ale dysze mogą być oczywiście przestawione w sensie takim, że może być zastosowana dysza 15, jeśli chcemy mocno przyspieszyć sam system malowania. Tyle co do samej aplikacji, mam nadzieję, że to Wam wystarczy. Jeśli tak, to będziemy pytać. Natomiast padło pytanie, tam zauważyłem jedno, trwałość koloru na zewnątrz. Mówimy na pewno, czy pytanie jest pewnie o gruntoemalię.
Tutaj, jeżeli chodzi o epoksydy, to jeżeli chodzi o godziny, to jest w granicach 100-150 godzin w komorze UV-owej. Nie ma jakiegoś totalnego przeliczenia na lata. To sami sobie zdajecie sprawę z tego, więc można powiedzieć, że w porównaniu na przykład do poliuretanów jest to mniej więcej 1/4, jeżeli chodzi o czas. Proszę pamiętać o tym, że to nie jest tak, że produkt się niszczy całkowicie przy takim promieniowaniu, tylko zdajcie sobie sprawę z tego, że następuje zjawisko kredowania, czyli jak gdyby odbarwienia koloru, więc przy ciemnych kolorach na zewnątrz, jeżeli byśmy je stosowali, to po prostu myślę, że w zależności oczywiście od nasłonecznienia, od miejsca, gdzie taki obiekt będzie jeździł pomalowany, no to może być rok, to może być pół roku, to może być 2 lata nawet czasami, kiedy zacznie to kredowanie być mocno widoczne. Natomiast jest to bardzo, bardzo powolna degradacja, dlatego że tworzy się na powłoce taki drobny proszek, który będzie po prostu odpadał po pewnym czasie. Przy dużych grubościach można nawet wspomnieć o tym, że no, biorąc pod uwagę właśnie takie zjawisko, nie ma żadnego problemu, jeśli chodzi o działanie tego, jeżeli zachowamy odpowiednią grubość, czyli tą grubość jak gdyby powiększamy o tą degradację. Tak to można powiedzieć, ale to są już takie przypadki bardzo rzadkie. Kolejne pytanie, możliwe malowanie mokro na mokro i po jakim czasie? Tak naprawdę czas odparowania gruntu emalii jest około 20-30 minut i po takim czasie można aplikować już na podkład, z tym, że tutaj istota rzeczy w samym podkładzie. Jeżeli mamy podkład grubo położony, to ten czas może się wydłużyć do 45 minut. Ale można kłaść go w aplikacji mokro na mokro z racji tego, że są to systemy bardzo kompatybilne. Czy jeszcze jakieś pytania mamy? Jaka podstawa, różnica między 28,50 a 27,50 z punktu widzenia technicznego i handlowego? No, jeżeli chodzi o system, o aspekt handlowy, to powiem przede wszystkim, no tutaj musimy wspomnieć o jednej rzeczy. Na pewno jest różnica w cenie. Nie powiem w tej chwili procentowo jak duża, ale 28,50 jest troszkę droższe. To jest aspekt handlowy. Jeżeli chodzi o właściwości, to gruntoemalia 2850 przede wszystkim jest bardziej elastyczna, więc można powiedzieć bardziej wszechstronna. Jeśli chodzi o aplikację, można aplikować grubsze warstwy niż 2750.
Oczywiście różnice w proporcjach mieszania to jest podstawa. Tutaj mamy 28,50 to jest 3 do 1, 27,50 to jest 6 do 1. Stąd nawet zobaczcie, z samej mieszaniny wynika, że produkt, zachowując ten sam utwardzacz, będzie trochę droższy z racji tego, że tego utwardzacza idzie więcej. Ten produkt tak naprawdę został stworzony na potrzeby bardzo dużego dostawcy, mówimy tu o kolei DB, natomiast można go oczywiście wykorzystać na każdy inny sposób, na przykład podwozia samochodów ciężarowych czy ramy, z racji tego, że będzie to produkt odporniejszy na obicie kamieni. Do tej pory stosowaliśmy zawsze gruntoemalię poliuretanową, ewentualnie epoksyd plus poliuretan, natomiast nie wiem, czy rozwiązaniem równie dobrym nie będzie 28,50 w tym przypadku. Można taki test wykonać. Czy jeszcze jakieś pytania mamy? Nie ma pytań, więc ja mam nadzieję, że ze swojej strony chcę podziękować Krzysiowi, który, proszę pamiętać, że pierwszy raz jest na takim webinarium, więc troszeczkę trema go na pewno usztywnia, ale najbliższe webinaria będą dużo prostsze, więc wybaczcie nam wszelkie potknięcia, choćby nawet to, że mój wiek stary spowodował, że zgubiłem okulary w pewnym momencie. No ale jak widzicie, to wszystko jest naturalne, więc ja ze swojej strony dziękuję. Krzysiu, ze swojej strony proszę bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy i do zobaczenia, do usłyszenia. Zapraszamy oczywiście na następne, które będziemy webinaria ogłaszać, jeśli chodzi o terminy.